Nazywam się Barbara Mielnik Panow, jestem laureatką szóstego konkursu Benefis Dojrzałości. Mój wiersz ma tytuł Metamorfozy i chciałabym go teraz przeczytać. Metamorfozy. Kiedy wiosna rozkwita barwami, jestem motylem wolnym od trosk. Rozmawiam z ptakami, kwiatami, biorę od życia, co daje mi los. Latem w sukni z chabrów i maków, pełna miłosnych uniesień, tańczę z liściem na wietrze. Czekam, co życie przyniesie. Kocham cię, życie, w deszczu i mgle. Kocham cię, życie, czy chcesz, czy nie. Kocham, gdy pukasz do mych drzwi, bo wiem, że to ty. Wiem, to ty. Jesień przywitam wrzosów bukietem, ciepłem kominka ogrzeję. Uchylę drzwi tajemnym sekretom, bez lęku przywitam nadzieję. Zimą, kiedy ziemia śpi w bieli, przywitam radość z nieba, magią cudu świat się dzieli, miłością rozbrzmiewa. Kocham cię, życie, w deszczu i mgle. Kocham cię, życie, czy chcesz, czy nie. Kocham, gdy pukasz do mych drzwi, bo wiem, że to ty. Wiem, to ty. Wiersze piszę od dawna, od 23 lat. To była sytuacja bardzo spontaniczna, życiowa, powiedziałabym, ale stała się moją pasją. Ponieważ wierszy się dużo nagromadziło, a lubię jeszcze fotografię, pomyślałam, że połączenie wierszy z fotografią to będzie dobry pomysł. I to robię już od 11 lat. Także 11 lat wydaję co roku kalendarze z moimi tekstami. No, na przykład okładka tego kalendarza 2019, bo wybrałam tylko nieliczne kalendarze. Są zdjęcia moje i wiersze. Na przykład oprócz też wierszy mam pewne przemyślenia i zawarłam je także w kalendarzach. Na przykład w październiku. Wiara i niepodległość to dwa skrzydła, które prowadzą do zwycięstwa, do wolności, w czynieniu dobra. Zło dobrem zwyciężaj. Święty Paweł. I tych myśli i przemyśleń jest na każdy miesiąc. Wiadomo, że są inne, ale chciałam je po prostu zostawić właśnie w takiej formie.
Też w lipcu, to jest, który to rok jest, już w tej chwili nawet muszę zobaczyć, chyba 2020. Tam, gdzie jeżdżę, robię fotografię. Jestem amatorką, także może nie wszystkie są doskonałe, ale staram się dopasować później treść wiersza do zdjęcia. Czasami inspiracją jest też jakaś piosenka czy myśl z filmu. Więc w lipcu. Dojrzewają we mnie słowa jak owoce latem. Są soczyste i pachną malinami. Daję tobie, byś je kosztował. Dziś nam wiersze o miłości niepotrzebne. Głodni smakujemy siebie powoli i z rozkoszą. Lubię też wiersz z sierpnia. Może pokażę też. Tak zainspirowana była moją wnuczką, do której mówiłam sikoreczko. Już teraz wyrosła i <laughs> nie bardzo to pasuje. I to w parku Regana zrobiłam to zdjęcie. Sikoreczko moja, twój śpiew przyprowadził mnie w zieloność. Zobaczyłem, jak w aureoli słońca tańczyłaś z wiatrem, jak czuły kochanek dotykał, pieścił i drażnił, aż do utraty tchu. Zmęczona wpadłaś w me ramiona. Odnalazłem ciebie, sikoreczko moja. I wiersz taki może związany już z jesienią, też robiony na Żabiance, w parku. Przyszła jesień, przyszła cicho, szelestnie, wyzłociła parki, lasy, ogrody. Ptaka, co na gałęzi siadł, ciepłym oddechem ogrzała, wiatrem zaśpiewała o dniach, co słotą przyjdą. Zaproszę ją na herbatkę, niech u mnie pobędzie, zanim zima chłodem obudzi. I jeszcze jeden wiersz bym chciała przeczytać. Czekałam na ciebie. Włożyłam sexy sukienkę, czerwienią pomalowałam usta. Schłodziłam szampana. Wsłuchałam się w piosenkę Je t'aime. Tak bardzo pragnęłam zasnąć w twoich ramionach. Szampana wypiłam sama, a rano obok mnie spał kot. Dziękuję bardzo.